Najważniejsze jest to, żebyście zostawili subskrypcję.
Zaraz spadnie. Kuba leci.
Setka! Czajcie bazę? Ja go prawie skasowałem. No jest. Pięknie. Robiłem dzisiaj, słuchajcie, naleśniki.
Naleśniki?
Tylko obrócę patelnię.
Super, pięknie złociście usmażone.
I zaniosę trochę koleżance z pracy i szefowi. Pokeball, Pokemon Go i w drogę. Rajd na Azelfy. Naleśniki są gotowość. Nie wziąłem kluczy znowu. A. I super świeci. Teraz mogę powiedzieć, że jest naprawdę ciemno. <laughs> Siema, witam wszystkich, tu Hikomikos na kolejnym odcinku z Pokemon Go. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to widzieliście, jak już zbić trio regionalnych strażników jeziora. A my zaczynamy od zbicia Azelfa, pięć Golden Raspberry, trzy Rare Candy, osiemnaście potek, tysiąc dusta, wygrany rajd, misja zaliczona, szesnaście Premier Boli i jakie ładne C P dzisiaj mamy. tysiąc osiemset dziesięć to naprawdę ładne, powiem wam. czterdzieści sześć złotych malinek mam. Podkręcamy i rzucamy, tak jak leci. No, dzisiaj ciemno, na boisku się nic nie dzieje. Tutaj ruch tak samo przekierowany. I pięknie, zaczynamy od złapania pierwszym bolem Azelfa naszego. Dziękuję za zaproszenie, David. Pozdrowienia dla ciebie. Dzisiaj będę jeszcze robił kolejne rajdy i tak samo Mesprita chciałbym zdobyć, dlatego właśnie mówię, wyjdę, zaniosę naleśniki.
Naleśniki. Super, pięknie złociście usmażone.
Zaniosę naleśniki szefowi i koleżance, niech się poczęstują tak samo. Idziemy pewnym krokiem, słuchajcie, ale zobaczcie, co my tu mamy. O godzinie siedemnastej czterdzieści trzy, czyli osiemnasta trzydzieści czasu polskiego, wykluje się pięciogwiazdkowe jajko na legendarnego Pokemona i będzie to Mesprit. Mesprity występują w Europie, dlatego będę mógł zaprosić na niego Japończyków, których dodaliśmy z Kushim w ostatnim odcinku, jak rajdowaliśmy na Uxie, to oni nas zapraszali na Uxie, tam z Azji, a my ich z Europy zaprosimy na Mesprity właśnie. Także jeśli jeszcze będą dzisiaj dostępni, to im wyślę zaproszonka i tutaj sobie zbijemy te le- legendarne, mityczne, regionalne Pokemony. O, tak dokładnie się to ujmuje. Dobra, Oddish siedzi, ale to nie dzisiaj się na nich skupiamy, tylko właśnie na legendach i na wykonaniu misji, ewentualnie pokonaniu Team Go Rocket, wykluciu jajek i w ogóle. Odbierzmy sobie nagrodę. Tutaj mamy Bronzora. Niepotrzebny, ja już mam ich kilka. To mamy wyślij trzy gifty do znajomych. Bardzo lubię tego questa, ale ładnie uliczka wygląda, zobaczcie. Musicie przyznać, że fajnie te dekoracje się układają świąteczne. Święta pełną parą, także mi się wydaje, że nie, nie za wcześnie już udekorowałem choinkę. Sklepy Atakują nas świętami. Ja też atakuję święta w domu. Świąteczny klimat. Czas zacząć. To w takim razie ja sobie zakręcę tymi pokestopami. A nie, bag jest full. To złapmy Eevee do wbijania pięćdziesiątego poziomu nam się przyda. Kilka Eevee, zrobić wszystkie ewolucje Eevee. Candy mam, także Golden Raspberry tylko rzucimy sobie, żeby zdobyć ich jak największą ilość, bo za tydzień wchodzi już wbijanie czterdziestego pierwszego, drugiego, trzeciego i tak dalej. Ja planuję czterdziesty pierwszy level wbić pierwszego dnia, w ciągu jednego dnia, żeby po prostu potem już szybciej móc wykonywać te kolejne wyższe pułapy wbijania poziomów w tej grze. Fajne C P osiemset dziewięćdziesiąt tak samo. A tu jest ta choinka cała udekorowana teraz. Tak to wygląda, ładnie. Ja w ogóle mam za dużo tych potek wszystkich, jednak mimo wszystko za dużo miejsca one zajmują. Wykasujmy je wszystkie. I nasz poszukiwany pok Goldeen też zwykły. Złapmy sobie ją. Goldeen siedzi. A co mamy z respów w pracy? Karpie. Także wczoraj też widzieliście, co robię w pracy. Pokazałem wam ewidentnie na filmikach. A teraz idę do środka. Dobra, naleśniczki zaniesione. Zjedli, pojedli. A ja mam Go Plusa odpalonego, czyli tego Pokebola, który mi sam automatycznie łapie Pokemony, tak jak widzicie. Nie muszę zajmować się łapaniem Pokemonów, mogę się skupić na odbieraniu misji, w międzyczasie łapiąc Pokemony. Użyj pięciu berry do łapania Pokemonów. I to jest fajne, że mogę użyć berry. Zaraz wam to pokażę. Czyli tak, wchodzę w Pokemony. Na przykład chcę użyć Nanaba. No i niech będzie. Używam. Ale kolejka pocztowych samochodów. Używam. Wychodzę. I wchodzę w następnego Pokemona. Następnego podkarmiam. Jest też podkarmiony. I używam sobie przy okazji. Goldeen Shiny Check osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. To sobie złapmy na tym lepszym. A, i zauważyłem, że w jednych z tych misji na pięćdziesiąty poziom będzie coś takiego, że trzeba będzie wbić, zmaksować Pokemony na przykład na maksa. Dlatego jeśli macie jakieś Pokemony, które planujecie wymaksować na fulla, to nie róbcie tego. Zostawcie sobie je na późniejsze wbijanie. Po prostu przyoszczędzicie trochę Stardusta. A wiadomo, te ostatnie y, wbijania są dość kosztowne i trochę, trochę to Stardustu zjada jednak mimo wszystko. pięć berry, trzy nice'y pod rząd. Dobra, rzucamy piątego berry, słuchajcie. Na nabik tak samo poleci. A i się będę musiał zaraz wrócić, bo będę w tamtym kierunku się udawał na rajd na Mesprita. Chcę użyć darmowego raid passa, bo tych darmowych raid passów mam za dużo i zapominam tak naprawdę o ich wykorzystywaniu codziennie. Proszę bardzo, Starly gotowa. Odbierzmy nagrodę w takim razie. Za chwilę znów wyślę trzy gifty do moich znajomych. Mhm. Najpierw zakręcimy sobie Pokestopem. O fajnie, Dragon Scale wypadł. pięć berry podczas łapania Pokemonów. Zobaczmy jednak najpierw na naszego gyma. Jest pełny.
Pełno Pokemonów. Tu jest mój Rockruff. Rufflet. <laughs> Rockruff to nie ten Pokemon. Rak-, r-, Rufflet. Podkarmiam go, bo chcę zdobyć do niego cukierki do ewolucji w Braviary. To jest spoko Pokemon. Taki bardzo amerykański, bym powiedział. Wyzbędziemy się wszelkich goldenek, bo też jest ich za dużo, a tak to Stardust dodatkowy wpadnie. A, nie pochwaliłem się wam. Yy, chyba w ostatnim filmiku wspomniałem tylko na krótko, że zacząłem grać na Go Battle League, jakby co. I trochę, trochę mi nawet dobrze idzie, bo już mam dziewiątą rangę. Także przyznam, że jak na te dwa dni, co tam gram, no to wbicie dziewiątej rangi nie było jakoś e, skomplikowane. E, I odebrałem sobie jednego Pokemona, słuchajcie. E, I tak przed wyjściem sprawdziłem i mówię, muszę wam o tym powiedzieć, patrzcie. Setka. Scraggy, siedemset osiemdziesiąt cztery C P. Setka. <laughs> Czajcie bazę? Ja go prawie skasowałem. Przez pomyłkę bym go skasował. Skasować setkę to jest w ogóle... Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek skasowaliście setkę. Bo ja pamiętam jeszcze za czasów, kiedy używałem takich skanerów screenshotów, kliknąłem transfer, a potem ze screenów mi zeskanowało, że na przykład miałem setkę właśnie Pokemona i potem nie! To był Octillery. Jeszcze kiedyś jakieś dwa inne Pokemony też yy, stransferowałem. Na Marilla Shiny Check możemy jeszcze zrobić. Pójdziemy po prostu po Mesprita. Zobaczcie, wieczorami zupełnie inaczej wygląda miasto. A ja nadal jeszcze podkarmię te Pokemony pozostałe. Niech sobie powcinają troszkę, a nam ładnie dochodzi po dwieście Stardusta za podkarmienie każdego Pokemona za jednym razem. I pamiętajcie, że możemy robić tak co kilka minut. Ja sobie czasem nastawiam budziki na co trzydzieści minut, co dwadzieścia minut, w zależności ile tam jest, bo to zawsze darmowy Stardust. A tych Golden Raspberry ja nie kasuję, tylko je zostawiam sobie właśnie na takie akcje jak ta. W ogóle dzisiaj jest Black Friday, jak ja nagrywam ten filmik dla was. Powiem wam, że nie, nie kupiłem szczególnie nic, oprócz tego, pamiętacie, na streamach zbieraliśmy na Joy-Cony na Nintendo Switchu, co nie? No to słuchajcie, ja kupiłem takie Joy-Cony z limitowanej edycji w klubie Nintendo, tutaj dla Zjednoczonego Królestwa. Także Joy-Cony zakupione, pamiętacie jak był cel, cel zbierany na Joy-Cony? Udało nam się to ogarnąć. To był połączony cel tak naprawdę, Joy-Cony i ta konsolka e, Super Mario na trzydziestopięciolecie, to taka w Game and Watch stylizowana na klasyka. No i po prostu już się zamówiłem. Nie wiem, czy przed świętami mi dojdzie. Jak nie, no to po prostu otworzę w lutym, jak wrócę z powrotem do Irlandii, coś takiego. A tak to nic poza tym. Jeszcze jedynie na, na Mikołaja sobie zamówiłem ze sklepu lootquest kropka p l takie boostery Champions Path. Będę otwierał kolejnego booster boxa, dlatego subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnych nowych filmików na moim kanale. Nie widzę, żeby żaden sklep tu robił jakieś, co pójdę do spożywczaka i co kupię. Gdybym pojechał do Belfastu, to może by tam coś było fajnego, ale tutaj dupa blada. Kaczka zwykła. Chimchar też zwykły. Co?
Próbki covidowe. Skrzynka. Co? A tu jeszcze jakaś skrzynka kolejna. Nie wiem, co tu się dzieje, kurde, ja stąd może wyjdę. <laughs> To było kiedyś Centrum Informacji Turystycznej. Ale teraz to zlikwidowali zupełnie. Ja tam zawsze pocztówki z Irlandii kupowałem. Dobra, z Kusim ja tak teraz codziennie te interakcje wbijam, bo planuję pojechać do Szczecina i kto wie, może razem coś z Krzyśkiem nagramy. Najlepiej by było, gdyby ten wyjazd do Francji teraz nie wypalił. <laughs> To, to szczerze, bo kurde, bym miał więcej czasu. Te obostrzenia, jak nie zostaną zdjęte obostrzenia, to ja nie, nie polecę, bo ja nie, nie połapię tych Pokemonów w ciągu trzech godzin. No, to jest pewne, że, że nie połapię. A jak nie, no to przeniesiemy wyprawę po prostu na, na kolejny miesiąc. Na pewno was o tym poinformuję, co będzie się działo, będziecie wiedzieć na bieżąco na moim kanale. Nie mam miejsca. Używam takiego kodu zero gwiazdka i wyskakują mi najsłabsze Pokemony od razu. Zaznaczam sobie wszystkie, których nie potrzebuję, ani na wymianę. Kadabry i maczołki sobie zostawiam, bo to wiecie, takie Pokemony akurat, które jak damy komuś, to mogą zrobić ewolucję za darmo, co nie? sto cukierków oszczędzają wtedy. Także dużo moich młodszych widzów na spotkaniach Pokemit. Pamiętam jedno takie spotkanie w Warszawie robię. Gościu najpierw podchodzi, tam pierogi się zamówiliśmy z Martą, jemy te pierogi w Arkadii. Jeszcze jak te pokestopy działały i w ogóle. Typo podchodzi. Jesteś z niebieskich? Ja mówię tak, tak. A to dobrze. I poszedł gdzieś tam znowu, pobiegł do mamy. <laughs> A potem wymienisz się Pokemonami? <laughs> No mówię, dobra, wymienię się, zrobię ci ten dzień. Wymieniłem się, dałem mu tam machopy i ma, tam wszystkie abry, jakie miałem. Zrobiłem młodemu dzień, że mu dałem i mógł sobie zrobić ewolucję do Pokédexu. Bo zanim pewnie by on uzbierał te abry i machop, machopy na, na ewolucję, to by mu to sporo czasu zajęło, bez żadnego eventu. Odbierzmy sobie naszą nagrodę. Starly. O, właśnie pójdziemy tędy najpierw. Może któryś znowu Psyduck Shiny, to by było śmiesznie. Jakbym znowu drugiego trafił. Pięć berry użyte do łapania Pokemonów. Jeszcze raz. Dobra, już niech leci ta pineapple. Pineappów mamy już i tak dużo. Dobra, to dwie, dwie misje za jednym zamachem. Okej, jedna. Jaka nagroda? Chimchar. Dobra, to wyjdziemy. Druga nagroda. Też Chimchar. Spoko. Dwa kolejne Pokestopy do zakręcenia. A co to za moda? Wszystkie dziewczyny, kurde, jak trzy małe świnki wyglądają. Mają te dżinsy niebieskie, czarna kurtka i taki szalik w pa- białe paski. <laughs> Dosłownie. <laughs> Identycznie. Bliźniaczki syjamskie. Dobra, zakręćmy sobie pokestopami, nie odbierajmy nic. Caterpie. Madzia ostatnio złapała Caterpie, jak byłem w Bytomiu.
Shiny Caterpie.
Trzy shiny aerodaktyle.
Kwiatki. Kwiatki, Magda.
Zakopanem, polewamy się szampanem. Teraz padnie. Kuba leci.
Żeśmy tam grubo tańczyli. Oto fragment filmiku.
Miłość Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy.
Także taka sytuacja. Fajnie było. Tym razem znowu też będę w Bytomiu. Właśnie drugi, trzeci grudnia jakoś tak. Będziemy szaleć ponownie. <laughs> Jedni prują, drudzy prują. Specjalnie tak prują, żebym nie zdążył przejść. A to sobie przejdę tędy. Nigdy tędy nie chodzę na filmikach. Rozbiórka tego budynku trwa w najlepsze. Przejdę sobie tędy, żeby ominąć ludzi. I mamy karpia kolejnego. Nie wiem, czy iść nad rzekę Inwer. Tylko tam są chyba czerwone dżymy. Jakby były niebieskie dżymy, to bym miał większą motywację, żeby tam pójść. Użyj pięć bery, misja wykonana. To co, znowu Chimchary? Znowu shiny checki? Turtwigi. Pokemony z czwartej generacji. Szansa na shiny, może Piplup? Jest, Piplup. Złapmy sobie regionalnego Shellosa. Shellos ma dwie formy, wschodnią i zachodnią, w zależności na której półkuli się znajdujemy. Ja tutaj w tym momencie na zachodniej jestem. Jak przylecę do Polski, to połapię trochę tych wschodnich, bo to mniej więcej tak przez środek Europy yy, przylatuje. Tak jak w Zjednoczonym Królestwie, to tam gdzieś w Anglii, w Londynie i tak dalej, to można złapać niebieskie. A u mnie w Irlandii Północnej, tam na wyspie można złapać właśnie takie różowiutkie. Jesteśmy pod mostem, klimatycznie, wieczornie. Dziewczyny nie tańczą na dworzu, bo zimno na dworze. Wyślij trzy gifty do znajomych. Marta, dostaniesz. Pozdrowionka dla ciebie. Anuleczka też pozdrowionkę dla ciebie. Już gifta odebrałaś. Kurnik to. Kurnik, dawaj znać, co z tym Paryżem. Jak będzie, będą obostrzenia i będziesz leciał, to ja też lecę. Bo Kurnik miał wstępnie też ze mną lecieć i wstępnie też Marta miała lecieć. Jakbyśmy we trójkę lecieli, to kurde, nas nie wyrzucą przecież we trójkę. Beka. Trzy gifty wysłane. Odbierzmy sobie. Kolejna Starly. Ah, miałem iść po Mesprita. Aj, Hikomikosie. Tak się z tobą nagrywa odcinki. Idziesz po Mesprita, a nagle zmieniasz pięć razy zdanie. To dlatego, że nie, nas- nie nastawiłem celu. Zawsze sobie zaznaczam znacznik na mapie i wtedy nie, wtedy nie zapominam. <laughs> A ty Hiko, kurde. Dobra, pięć minut do końca, może wbiją. Poleciały zaproszonka. Zobaczymy, czy kolega wbije na Mesprita. Jacyś nastolatkowie, kurde, tutaj latają. Nie mają co robić, tylko się spotykać w grupach. Hi, hi, hi. Kurczę, to lobby jest beznadziejne. Ostatnio Xiaomi po tym update'cie nie wyświetla mi w ogóle lobby. Także nie wiem, kto jest nawet. Jest Hikomikos. Jest Macho. Jest Baltiguru. Powinno być, okej. Zbijmy tego Mesprita. Jeszcze poziom przyjaźni. A ja się przejdę z dala od tej ulicy tej, bo tylko Drowsy na ulicy tej. A ja chcę zrobić po prostu tego rajda w ciszy. Przejdę się tam pod turbinę. Super efektywne są ataki, tak jak wam wspominałem na infografice w poprzednim odcinku. Wszystkie kontry przedstawiłem wam jak należy.
Ja tutaj używam tyrków z crunchem i z bite'em. Jak widzicie, wszystko super efektywnie wchodzi w te Pokemony. Trzy osoby. Bijemy. Mówię wam, na luzie. O, jaką dekorację zrobili świąteczną. Nawet nie widziałem tego. Pokażę wam przez kraty, co prawda. O, tam jest dekoracja taka świąteczna. Jest coś napisane? Nie wiem. Nie wiem, bo tam są takie kulki śnieżne i te kulki śnieżne za, yy, zasłaniają po prostu, wiecie, te dekoracje. Ja już choinkę też udekorowałem wczoraj. Już jest postawiona, dumnie świeci. Tak jak zresztą widzieliście. O, musimy zbić, bo kurde ta połowa czasu tak wleciała, tak na styk. Ale mówię, czterdzieste levele raczej nie będziemy musieli rejoinować. Takie mam przeczucie, że te moje mroczne typy Pokemonów dadzą tutaj radę. Super efektywność wchodzi. Mam tu takiego tyrka nazwanego Power osiemdziesiąt dziewięć, bo kiedyś sobie nazywałem tak Pokemony, że te, które miały wlecieć na maksa, nazywałem je Power Up albo Max, czy coś takiego, żeby po prostu wiedzieć, jaką komendę sobie wpisać, żeby je wszystkie wyszukać naraz, spower-upować podczas jakiejś tam misji i nie tylko. Chyba mogę już wracać do domu na luzie, nie muszę tutaj... Chociaż ja się tutaj przeszedłem w zupełności w sumie tylko dla was, żebyście mieli lepsze światło, bo jak przejdę tędy, to już widzicie, jakie jest światło. O, takie jest w ogóle zupełnie. A tak jest, jak sobie przyłożę telefon do twarzy. Dlatego ja specjalnie trzymam ten telefon tak w ręce. Śmiesznie. To nie to, że na pokaz czy coś, tylko dlatego, że po pierwsze, lepiej mnie widać w świetle odbijanym od telefonu, a po drugie, ta ręka zasłania tak naprawdę mikrofon i wiatr, który czasem wieje w moim kierunku. Także misja Mesprit dobiegła końca. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Zostawcie łapkę w górę koniecznie na kanale Hikomikos, ale najważniejsze jest to, żebyście zostawili subskrypcję. Subskrypcja na kanale, jedziemy po sto tysięcy subów, słuchajcie kochani, jak rakieta. Mamy już prawie siedemdziesiąt pięć tysięcy subów, tak nagle w miesiąc. Z sześćdziesięciu tysięcy się zrobiło. Sztos, jesteście kozakami po prostu. A ja sprawdzam, czy ten Mesprit jest też kozakiem. Jakie ma C P? tysiąc siedemset osiemnaście. Okej, Mesprita złapiemy. Strażnicy jezior. Pokemon Go. Wow. Cyk, excellent podkręcony. I łapiemy. Raz, dwa. Wyskakuje. No to jeszcze raz. Golden Raspberry ponownie. I hop, o nie, zsunął mi się palec. Jeszcze raz. Łapiemy.
No i co? No i co? Wyskakuje. Dużo mam tych Golden Raspberry, także mi to nie szkodzi. Czy będę rzucał, czy nie. Hop, nice. Dobra. Ależ skoczek. Wielu youtuberów też narzekało na nie, że ciężko się je łapie, że one wyskakują i w ogóle. Mi się ciężko łapie z kamerą w ręce, a z tym telefonem w drugiej ręce. Więc to już jest zupełnie level hard. To jest level po prostu youtuber, że nawet nie da się podkręcać, tak jak widzicie. Często pytacie się mnie, czemu nie podkręcam. Na dworze nie podkręcam, bo łatwiej mi się rzuca jednym palcem, a w domu nie podkręcam, bo mam iPhone'a i tam jest rozbity ekran i jest wymieniony na chiński zamiennik i tamten on nie łapie po prostu podkręcania za każdym razem, bo jest tak jakby martwy punkt, gdzie po prostu dotyk nie działa. Bo tam mi się coś ukruszyło przy tym, przy tej warstwie panelu, jak wymieniałem to. Bo wiecie, ja nie jestem profesjonalistą, wymieniałem to na domowe sposoby, co nie? Zamówiłem samemu z Chin, z AliExpressu, tam nie wiem, za sześćdziesiąt złotych czy coś takiego ekran, żeby nie płacić pięciu stów. No i co? Cztery stówy w kieszeni, ale do Pokemon Go to tak nie najlepiej. Nie najlepiej jednak. Ale kaska w portfelu jest. Wystarczy mi teraz na jakieś prezenty na święta czy coś. Coś dodatkowego. Okej. Pokeball, wybieram cię. No nie, nie lubi mnie ten Mesprit. Dwa ostatnie rzuty. Na prosto czy podkręcimy? Może podkręcimy. Spróbujemy mimo wszystko podkręcać. Jak tego ostatniego nie trafię, to będę się śmiał. Mam, <laughs> wy też się będziecie ze mnie śmiać, że nie trafię. O nie. I cała wyprawa na marne. Ja, ja po ciebie, Mespricie, tak szedłem. Łap się. Ło, trafiłem. Przynajmniej trafiłem. Teraz wszystko w rękach Nianticu. No, dzięki, John Henki. Kocham cię po prostu, chłopie. Dobra, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnych filmikach z Pokemon Go. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu. Cześć. A, i jeszcze wróciłem do domu, już tutaj bez nagrywania ekranu. Dostałem zaproszenie na kolejnego Azelfa z zagranicy. Ale tutaj kolega mi za późno wysłał zaproszenie. Mam max osób, a nie. Załapałem się na ostatnią chwilę. Tutaj ktoś wyszedł z lobby najwidoczniej. Jest siedemnastu graczy. No to kurde, w Ameryce rozkręcają się. Ja dla was zmontowałem już odcinek na kanale tutaj z wbijania i informacji na temat regionalnych Pokemonów, a ja tutaj jadę dalej zbijać sobie mrocznymi, czyli super efektywnymi typami Pokemonów. Dobra, Kushi łapie regionalne trio jeziora, ja też łapię regionalne trio jeziora. Azelfy w Pokemon Go tysiąc siedemset.
osiemdziesiąt siedem, to całkiem ładne C P, przyznam szczerze. Jednak maksymalne byłoby tysiąc osiemset trzydzieści cztery, ale ja mam tysiąc siedemset, podkręcamy sobie. Zobaczcie, co sobie zrobiłem. Takie musli, znaczy nie musli, owsianka z jogurtem i jeszcze do tego cała masa borówek, troszeczkę dżemiku i te batoniki musli, które samemu robiłem z nasionami goi i tak dalej, i tak dalej. Przygotowania do streamka trwają. Ja się zaczynam powoli pakować, tam już kartony naszykowane i tutaj rzeczy niektóre do wysyłki do Polski. Champions Path niedługo na kanale. Opening na święta, na Mikołaja odpakuję. Jeszcze od Loot Questu trochę rzeczy dostanę. Niedługo na dniach przyjdzie do mnie od nich paczka, także będzie opening, a tutaj Azelf siedzi.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.